Jechaliśmy do, do Lubomierza pod Pławną, do Pławnej pod Lubomierzem, tam gdzie samych swoich kręcili. No i dowódca, ja mówię, tam nie ma nigdzie hotelu, nie załatwimy nic, tam ludzie są na nie. A masz głowę i chuj to kombinuj. No i tak była taka szkoła, wiesz.
No tak.
No i, no i fajnie, no. No i tam miałem pierwsze zdarzenie takie dziwne, że zobaczyłem swoje ciało z, z góry. I wiesz, no spietrałem się, bo to nie był sen. Ja wiedziałem, że to nie jest sen i pojechałem do psychiatry wojskowego w Warszawie na Koszykową i on powiedział, że chyba chce z wojska odejść, a wtedy jeszcze mówi nie, to był początek. A mówię, no to dwa razy dziennie relanium i raz w tygodniu dupę, bo żony pewnie nie masz, bo z żoną raz w miesiącu się spotykaliśmy. Małżeństwo się rozpieprzało, tak jak zawsze w takich układach. I to też nic nie dało, no ale jak w osiemdziesiątym czy siedemdziesiątym dziewiątym przypadku trafiłem na wykład tego Stefańskiego w Pałacu Kultury, metoda Monroe, wyjścia z ciała.
Mhm.
Jak to usłyszałem, poszedłem się pośmiać, bo mówię, wiesz, tam dziwne rzeczy mówią, a to raz pójdę. I słuchaj, okazało się, że oni uczyli ćwiczyć, jak ćwiczyć, żeby to osiągnąć.
Mhm.
A ja sobie powiedziałem, Boże, to jestem normalny. Mi to przyszło, <laughs> wiesz. No i takie różne.
Szybciej zanim byłeś na szkoleniu.
Tak, tak. No i ja stwierdziłem, że to są moi ludzie, że ja tam się czuję dobrze, że nie jestem inny. No i tak zacząłem się zbliżać do Stefańskiego. On wtedy wydał książkę Od magii do psychotroniki i pytałem później, był kongres w osiemdziesiątym pierwszym, to pytałem, czy mogę przyjść, bo się z nim zaprzyjaźniłem. No mówi, nie ma miejsc, ale będziesz bilety sprawdzał. <clears throat> No i tak się szedłem na kongres, gdzie byli ludzie z całego świata. No i ja wtedy byłem już po radiestezji, coś tam czułem i spotkałem drugiego człowieka, coś czuję i pytaliśmy Stefańskiego, czy możemy w pracowni przyjść i coś tam z rękami robić z ludźmi. Będziemy za gratis to robić, żeby uczyć się, wiesz. No bo widziałem, że drugi taki jest. No i tak się zaczęła, powstała tak pracownia bioterapii, pierwsza profesjonalna w Polsce.
No tak.
Później ją zarejestrowano. No i tam była taka pierwsza kuźnia, wiesz, pierwszych mhm. tych dinozaurów, tak się nazywają teraz. Część z nich żyje jeszcze. Także
Czyli od osiemdziesiątego pierwszego roku tak zacząłeś?
już ruszyłem, tak, tak.
No i to była radiestezja, czy jeszcze coś innego?
Radiestezja była do osiemdziesiątego pierwszego. Wiesz, miałem w Łańcucie, bo mieszkałem w Łańcucie, przyjaciela i on był płatnerzem, jest nadal. Krzysztof Pana zrobi miecze japońskie, piękne katany. Mhm. I on przyszedł do mojej siostry, bo jej robił jakieś repliki tam, wyjeżdżała do Australii i wziął wahadło mi tak zaczął nad ręką i ona się kręciło. No ja myślę, no kręci się, bo rusza ręką pewnie.
Mhm.
Ale wiesz, ja myślę, coś kombinuję. Mówię, pokaż to wahadło. Myślałem, tam jest włos.
Mhm.
Wiesz dlaczego? Bo jak kręciło się do wahadło, to czułem coś w ręce.
Mhm.
No i on mówi, no to już jesteś gotowy. To co, powiesz, powiesz mi coś? Mówi, nie. Do Poznania napisz, niech ci przyślą książki, bo tam było wtedy, wiesz, jeszcze Warszawy nie znałem.
Mhm.
<clears throat> No i tak się zaczęło od radiestezji. No tam różne rzeczy, cieki, pierdoły, później studnie.
Mhm. Co największy wpływ na ciebie wywarło?
W takim twoim kształceniu, uczeniu się? Jakie doświadczenie, albo uczenie, albo spotkanie?
Wiesz, spotkanie. Właśnie zanim zacząłem czuć to w osiemdziesiątym roku, to był chyba rok osiemdziesiąty, to wszystko to były takie lata bardzo mocne. Ja byłem na wczasach wojskowych w Juracie i był brzydki dzień i zobaczyłem, co tam się dzieje, bo nad morze nie szedłem. No i gość tak Abramowski, miał komandor, miał wykład na temat hipnozy. Taki dla ludzi, dla wczasowiczów. No poszedłem. I on słyszał o tym, o czym mówię. Mnie to trochę, wiesz, jak każdego ciągnęło. Mhm. <clears throat> No i ja w przerwie do niego podszedłem, mówię, panie komandorze, mówię, ja, ja trochę zajmuję się radiestezją, czy moglibyśmy się spotkać, żeby pan mi mógł tak przybliżyć tą hipnozę, coś pokazać? On mówi, no zobaczymy. Mówi, ale za to pan po przerwie coś powie o radiestezji, bo on miał dość, bo oni chcieli, żeby on mhm. na kimś zrobił przykład. No i wiesz, mnie wciągnął i ja zacząłem mówić, co to jest radiestezja, pokazałem wahadło i tam był taki numer w pierwszym rzędzie, ludzi siedziała taka ładna blondyna, <clears throat> no i taki facet dojrzalszy. Ja mówię, czy państwo się zgadzacie, bo można pokazać harmonię, czy jest między ludźmi. Mhm. No i ja wziąłem wahadło i pytam, czy jest harmonia. No i jest harmonia. Ja mówię tak do wszystkich, widzicie państwo, jak jest harmonia między małżeństwem, to jest fajnie. A w tym momencie, jak powiedziałem małżeństwem, wahadło w lewo. Ja mówię, ale mi wychodzi, że nie jesteście małżeństwem. Ona czerwona. Okazało się, że to była kochanka tego komendanta ośrodka, a ja o czym nie wiedziałem. No i on za to mówi, teraz, teraz przyjdę do ciebie. I zrobił mi hipnozę, w trakcie której poczułem dziwne rzeczy, wiesz. Ja leżałem, robił klasyczną hipnozę, no teraz to znam dziesiąt, no kilkadziesiąt technik.
Eriksonowską też?
Też, Eriksonowska nie, Eriksonowską to, to jest dojrzałość, to, to są techniki narracji, to są aktualne, ale później ci powiem o nowej hipnozie, którą stworzyłem. Wiesz, i, i on mi kazał zamknąć oczy, ja leżałem, no i mi tam różne rzeczy. Ta ręka będzie czuła, ta nie, ta co czuła, no to dotknął mi, dotykam cię papierosem, wiesz, do, nie, dotykam cię palcem, nie mówił, że palcem, dotknął mnie palcem, a ja miałem tu poparzenie. A tu gdzie papierosem, gdzie była nie czułem, nic nie czułem.
Mhm. Mhm.
I tak po kolei. Później mi coś przyłożył do czoła, jaki kolor. Ja mówię, taki zieleń, ale wiesz, w mózgu to powstawało i, mhm. i on później mówi, to jest legitymacja wojskowa, no zielona.
Mhm.
No i tak po kolei. Zrobił mi coś takiego, czego nie chciałem, bo widział, że ja fajkę palę. Bo ja fajkę palę od osiemnastego roku życia. Tak, no nie, nie systematycznie, ale to dla przyjemności paliłem dobry tytoń amfora czy klamp, to już nie wiem. I on mi to zrobił też, że kiedy zbliżę fajkę do ust, to będę miał odruch wymiotny.
Mhm.
To jest jedno i później co? I to zakodował, ja tego nie pamiętałem. I drugie, że, że, że ja po prostu, dopóki on nie zapuka trzy razy w szafę, ja nie wstanę. Ja po prostu będę bezwładny od pasa w dół.
Mhm.
No i wiesz, pierwsza rzecz tak, no wychodzimy z tego transu, yy, kazał mi oczy otworzyć. Ja leżę na tej leżance ogólnowojskowej, to czasowej, wiesz, i, i ja się podnoszę, mój spróbuj wstać.
Mhm.
No i ja chcę wstać na nogi mhm. i zsunąłem się na ziemię i poczułem nic tu, odtąd nic. Mhm. Wiesz, moja pierwsza żona tu zobaczyła, łzy jej lecą, bo chłopa odcięło od dołu do góry, od dołu w dół. No i on podszedł do szafy i stuka trzy razy, a ja czuję, jak mi gorąco idzie, wiesz.
Mhm.
To mi się później przydało, bo zrozumiałem te zablokowania psychosomatyczne.
Mhm.
No i siedzimy, no pogadamy. No zapal fajkę, ja tak fajkę, a tu wiesz coś. I tak mówię, cholera, jak śmierdzi. No jeszcze raz, oni się śmieją, wiesz, bo ja tego nie pamiętałem. I wiesz, ja go pytam, co on robił, że ja na początku miałem wrażenie, że przeze mnie przechodzą fale. On nie wiedział tego. Mówi, bo w książce to był Wolberg, hipnoza Wolberga, było napisane, prowadzisz ręce, tak zwany pas wzdłuż ciała. I wiesz, ja to poczułem, ale nie widziałem. On mówi, nie wiem. Może to jest właśnie to.
Mhm.
Wiesz, pociąg.
Przepraszam cię, mhm. Jak już jesteśmy, to chwilę.
Tak.
Też strzela.
Tak. I, i wiesz, i w tym momencie, w tym momencie powiem ci, że, że ja się zacząłem zastanawiać, co to było. I później wieczorem mówię do mojej żony, mówię, słuchaj Mira, ja zrobię ci też tak, powiesz mi, co czujesz. Mhm. I ona siedziała tak jak ty, i ja tak, wiesz, przy nodze jednej. Ona mówi, ja pytam, coś czujesz? Mówię, no nie wiem, może coś, bo nie wiem, to jest bardzo słabe. I wiesz, tak jadę koło kolan, koło kolan, poczułem, ja poczułem mrowienie w rękach. Mhm. Ja mówię, Mira, ale ja czuję, nigdzie tu, tylko tu przy kolanach czuję takie igiełki. Mhm. A on, wiesz, może to, bo ja miałem w dzieciństwie i w młodości bardzo silne zapalenie stawów. Może ty to czujesz. Mhm. I to był, wiesz, taki jakby Dobromira.
Mhm.
Słuchaj, parę dni później jedna znajoma, bo ja wtedy no, wśród znajomych pokazywałem, tak mówię, to, co, to, to taki okres nawiedzenia. I ona mówi, Ryszard, Roman, bo to byłem Roman wtedy, powiedz mi, gdzie mi głowa boli. No bo skoro tu poczułeś żony, a ja tak jak ślep, wiesz, szukam, szukam i tak, o chyba tu. I tak robię, wiesz, tak patrzę, żeby dokładnie powiedzieć gdzie. A on, wiesz co, jak tak robisz coś z rękoma, to jakbyś mi zdejmował ból. I to było drugie. I zaczęło się.
Mhm. I to było...
Jak wróciłem do Warszawy i ze Stefanem żeśmy listy wymieniali, bo wtedy telefonów tak nie było komórkowych, przynajmniej nie mieliśmy. I wiesz, on pisał o swoich doświadczeniach jego. Później mówi, słuchaj, coś musimy zrobić. I mieliśmy coraz więcej takich ciekawych spostrzeżeń. I ja mówię, słuchaj, no, no musimy takich ludzi pozbierać podobnych, będziemy mieć więcej jakichś danych. I zaczęliśmy takich ludzi szukać. Oni się sami pojawiali. Jak była pracownia, przyszło dwóch, trzech, później więcej. Każdy mówi, że coś czuje. Był ksiądz, który mówił, że czuje, ale jego żeśmy wywalili, bo on wkładał kobietom ręce ze staniki, bo mówi, że stanik blokuje energię. <laughs> Wiesz, to go wypieprzyłem. No, pan tam wypieprzyłem, bo mnie zrobili kierownikiem pracowni. Może dlatego, że miałem najwyższy stopień <laughs> wojskowy. A, a on, a Abramowski był komandorem, słuchaj. No później było jakieś szkolenie i słuchaj, stworzyliśmy stowarzyszenie. Mówię, słuchaj, zrobimy stowarzyszenie, tylko nie będę prezesem, bo chcę, żeby był ktoś spoza Warszawy. I tak powstał Biopol, Polskie Stowarzyszenie Bioterapeutów. On był prezesem. To było do momentu, kiedy był incydent, wiesz, z tym, z, na Czerniakow, w Czerniakowskim szpitalu. Zadzwonił do nas Ordynator mówi, żeby coś przyjechać zrobić, bo nie wiedzą, co się dzieje, bo przedmioty latają w powietrzu. Butla z gazem, worki z krwią, wiesz, to się rozbija, dziwne rzeczy się dzieją. I, I wiesz, ja mówiłem cały czas, że to jest jakiś efekt, bo ja byłem po różnych literaturach i wiedziałem, że to jest coś z medium i ktoś generuje jakąś energię taką biograwitacyjną.
Mhm.
A tam wchodzili, wiesz, odczynianie, duchy, cieki, przebierali się, palili świeczki, wiesz, to były jaja, bo takie osoby niby poważne robiły. No i Ostrzyc, ta Ostrzycka i Romuszko wtedy tam też bywali i, i to wszystko spisywali. I co się okazało, wiesz, ja powiedziałem, że ja nie pójdę, bo jest lepszy ode mnie Stefański, bo on się zajmował okultyzmem, magią i tymi rzeczami. Zresztą z nim byliśmy u Jasi w Sochaczewie, gdzie latały też przedmioty.
Mhm.
Wiesz, on tam dostał kostką Rubika w czoło, a pojawiła się cebula na środku gorąca pokoju, wirowała z innego pomieszczenia, od kogoś innego.
Mhm. Mhm.
To były niesamowite, krzesło się wbijało w ścianę, w tynk. To były niesamowite rzeczy. I on tam poszedł, ale zobaczył, że jest cyrk, powiedział, że on tym się nie zajmuje. To ustąpiło, ale co się okazało? Dopiero wyszło, jak, jak facet zaczął jeden mówić, że w drugim pokoju, w tym i w tym, to, to łóżko, ta kobieta umrze, ale później to umrze, ten człowiek, wiesz. I oni skojarzyli, że coś, on dziwnie wieszczy.
Mhm.
To był pacjent, to był alkoholik, który miał zżartą trzustkę.
Mhm.
I co się zdarzyło? Słuchaj, jak zrobili badania później, jak to ustąpiło, to on miał trzustkę jak nową. Jakby jakaś siła regenerowała go i on emanował energię. I on stąd, wiesz, miał, widział, no pewne rzeczy wiedział.
Mhm.
Wiesz, ja wtedy nic dużo nie widziałem, także ja, to były początki, mi się wydawało, że ja sporo wiem. No w tej chwili to już mogę powiedzieć, że ja, ja, <laughs> ja widzę jakby z różnych wymiarów, wiesz, bo zajmuję się i bardo, i przechodzenie, i... Znaczy szukałem wszystkich technik, szukałem jak, bo, bo co to spowodowało, to ta lawina tych zdarzeń, że zaczęło mnie interesować drugi człowiek, dlaczego choruje, jak to wygląda, jak to się czuje, czy to można zmienić. Mi się wydawało, że my jesteśmy normalni, zdrowi, ale dopiero pracując z ludźmi zobaczyłem, oni mi pokazali nasze problemy.
Mhm.
I to się zaczęła taka autoterapia, wiesz, postrzeganie, uważność i, i, i niesamowita, wiesz, no, fascynacja. Do dzisiaj to jest nowym.
No to też takie głębokie poruszenie, bo to tak trochę brzmi.
Tak, tak, to słuchaj, to, to zmieniało wszystko.
No, tak się głęboko cię poru...
Ja myślałem, że to mi ułatwi życie. Nie, to mi utrudniło życie, wiesz, bo to relacje i ja, ja, ja przez to, co czułem, stałem się jeszcze większym idealistą, wiesz, i, i to zmieniało moje życie, bo, bo ja byłem z domu chrześcijańskiego, wychowany po, w katolickiej wierze, ale później byłem mądry i wszystko odrzuciłem. Ale zdarzenia, które były, czy bardo, jak byłem po drugiej stronie, to co zobaczyłem, odczułem, to to wszystko zmienia, wiesz, poza tym zmienia relacje do człowieka, zmienia pojęcie choroby, codzienności, wszystkiego, wszystkiego to jest...
Mhm. To trochę tak mówisz, jakbyś mówił o szczęściu.
Yy, tak, tak.
Po drugiej stronie.
Ale jak byłem tam, to się nie chciało wracać. Ale się musi wracać.
Tak to też czuję u ciebie.
Tak. To było niesamowite.
A pięknie dajesz świadectwo tego i tak z taką autentycznością.
Tak. Wiesz, to, <laughs> Boże, na, na ten temat
Mógłbyś dużo mówić, co?
Tak, ale wiesz, to mnie wzrusza, to jest coś takiego, że jak o tym myślę, to, to, to męczy to wszystko, to, co tutaj jest. To się chce tam wrócić, wiesz, to jest...
Tak mi opowiadał pewien znajomy, wiesz, który jest, był, bo już nie żyje, mistykiem, wiesz.
Tak, tak,
Dziewięć lat przebywał w lesie.
tak. No są różne drogi, wiesz, na tej górze prowadzące do tego samego.
Ale wiesz, co jest na piękne? Że ty zostałeś.
Myślisz, że chce mi się tu być? To tylko tworzę sobie cele, wiesz.
Każdy... Tak.
Także to mnie porusza, kurczę.
Czuję to, że ci się nie chce tu być, natomiast, wiesz, <sighs> to ucieleśnienie tutaj, że jesteś i że służysz, że dajesz, to jest piękne.
No. Ale każdy rok, wiesz, powoduje, że się jeszcze więcej czuję i, i się widzi w drugim człowieku siebie. To jest, kurde, niesamowite to jest.
Nie ma drugiej planety takiej jak ta.
Tak, tak, my jesteśmy tu z jakiegoś powodu. Wiesz, wolicjonalnie nie można pójść i zostać, bo jest ładnie. Przychodzi czas, wiesz. Ja wiem, że mi zostało niewiele jeszcze i że to przyjdzie. I ja nawet widzę, jak to będzie wyglądało. Chcę ten czas maksymalnie wykorzystać, wiesz, dla innych. Chcę, mój najmłodszy syn ma siedem lat, najstarszy prawie pięćdziesiąt. I tego najmłodszego, ja powiedziałem, to jest Mary, Antek, ty będziesz szamanem przyszłości, tak napisałem w tej książce. I wiesz, mówię, ty będziesz się opiekował matką, ty ją nauczysz czegoś, czego, e, czego ja nie udało mi się.
A czemu tak mówisz?
A jak mam mówić?
Nie mówić, skoro wiesz.
Wiesz, no, ale ja to robię, wiesz, ja to robię. To jest najważniejsze, że, że, że w każdej chwili to się robi, to się dzieje.
Wiesz, bo, bo mhm.
Wiesz, także tak, tak, mów, no.
Pozwoliłem sobie tak powiedzieć, wiesz, bo tak mówię, że y, on dobrze wie, co będzie, kim będzie.
Mhm. <laughs> Tak, zanim się urodził, już to wiedział. A później wychowanie powoduje to, że nam się, to jest ważne, to jest ważne, ocenianie.
Dla ciebie to jest tak piękne i tak wzniosłe, a równocześnie tak przejmujące, tak współczujące, że y, syn dobrze wie wszystko, co jest w tobie.
Mhm. Tak. Tak, i wiesz, ja chyba dorosłem do tego, żeby <laughs> być ojcem, bo my się tak rozumiemy, ja mam z nim najlepszy kontakt, ja jestem najmłodszy. Czy to dotyczy, wiesz, informatyki, jak ja mu daję komputer rozebrać, on go rozbiera, taki stacjonarny, to jest ostatnia jego praca, składa, robi z tego różne kombinacje, zabawia się.
Pięknie.
Wiesz, ja się patrzę, jak on, jak jego mózg pracuje, to jest niesamowite. Jak mu dałem narysować kiedyś neurografikę, to jego, jego linie są proste, jak sieć. A nasze, my tak pouwikłani jesteśmy, że to mózg staje.